Ja mogę osobiście powiedzieć, że co do tej trójki nie mam, nie, nie przyczepiałbym się. Bardziej jestem ciekawy właśnie, jak oni sobie poradzą. Jeżeli poradzą sobie dobrze, no to jestem jak najbardziej za tym.
No powiem tak. Byłam ostatnio w pracy, wyświetliło mi się to zdjęcie. Spojrzałam jeszcze raz. Już nie byłam w emocjach. No i dobra, no Hermiona jeszcze przejdzie. Okej, powiedzmy nie jest źle, ale i tak mi się to nie podoba, bo to nie jest dokładnie to, co było.
No ale,
Harry i Ron spoko. Ale Hermiona...
no ale uważasz, że powinni klonować to, co się działo w filmach? Według mnie nie. Raczej powi- No to po co robić coś nowego, jak ma być to dokładnym klonem?
W Harrym Potterze tak. <laughs>
Właśnie mi się podoba to, że oni chcą troszeczkę inaczej ten temat ugryźć. Nie, jakby no nie podoba mi się zmiany w postaci niektórych.
Snape? No mi też nie.
No bo dla mnie to już jest zbyt mocna, nawet biorąc pod uwagę fakt, że oni twierdzili, że ma być to bardziej wierne książkom, nie? Ten serial.
No to tym bardziej, skoro ma to być wierne książkom, to Hermiona też już się nie zgadza.
No właśnie co do Hermiony, to raz w książkach było pisane, że jest opalona, a raz było pisane, że jest blada, więc...